To jest kwadrans na angielski, lekcja 60. Hello, listener, and you, Aniu. How are you doing today?
I am doing great. And you?
I was sick, but now I feel much better. Thank you. Would you like to know the plan for today? Czy chciałabyś poznać plan na dzisiaj?
Of course. What is the plan for today?
Today, we will continue talking about our job and our duties.
Dziś będziemy mówić dalej o naszej pracy i naszych obowiązkach.
Aniu, are you ready?
Yes, I am. Let's begin.
Ok, zaczniemy sobie od drobnej powtórki. Aniu, proszę cię o przetłumaczenie tych zdań. Kochany słuchaczu bądź słuchaczko, również staraj się je przetłumaczyć. Jak powiesz, prowadzę swój własny biznes?
I run my own business.
I run my own business. Excellent. Good job. A jak teraz powiemy, że pracuję w międzynarodowej firmie?
I work in an international company
I work in an international company. Good. Która sprzedaje samochody.
which sells cars.
Well done. Which sells cars. I dalej, siedziba główna znajduje się w Londynie.
Podpowiedź.
A headquarters, czy tam the headquarters
Okay. The headquarters
jest ulokowane
is
is.
located in London.
Good. The headquarters is located in London. No, trudno było. Ciekawe, jak poszło tobie, słuchaczu. Przechodzimy do nowych zagadnień. Dzisiaj będziemy dalej mówili o naszej pracy i obowiązkach, które w niej wypełniamy. Natomiast, żeby troszkę sobie urozmaicić i rozwinąć się gramatycznie, nie będziemy mówili tym razem o sobie, a o osobie trzeciej. Czyli na przykład o naszym mężu, żonie, partnerce, bądź dziecku, jeśli już pracuje, albo o jakimś celebrycie. Więc dla przećwiczenia sobie, bo dzisiaj dużo takich zamian będziemy robić. Jeżeli powiem, jestem lekarzem, po angielsku, Aniu?
I'm a doctor.
I'm a doctor, to jak powiemy, że on jest lekarzem?
He is a doctor.
He is a doctor. Good job. A jeżeli powiemy, że oni są aktorami?
They are actors.
They are actors. Good. Tu w liczbie mnogiej, więc nie dajemy an actor. I gdy chcemy zamienić, że ona jest aktorką albo aktorem.
She is an actress.
She is an actress, czyli ona jest aktorką, albo she is an actor. Good job. Czyli zamieniamy sobie czasownik, tak? Że czasownik być ma te różne formy. Tutaj już jesteście mistrzami, trzeba tylko o tym pamiętać. Dzisiaj natomiast skoncentrujemy się na innych czasownikach niż czasownik być, czyli be, oraz czasownik have, bo one będą wyjątkowe. Okay? Be już sobie omówiliśmy, a czasownik have, żeby powiedzieć, że ja mam psa, powiedzmy, to powiemy
I have a dog.
I have a dog, a ona, on ma psa?
She has a dog.
She has a dog. I to też już było, na pewno tutaj wam idzie dobrze. Więc dzisiaj koncentrujemy się na innych czasownikach i do nich będziemy sobie dodawać s.
S.
Excellent. W pisowni czasem to będzie samo s, a czasami es. W materiałach dodatkowych wyjaśnię zasady, kiedy dodajemy jaką literkę. Natomiast w wymowie najczęściej to będzie właśnie s. Więc jeżeli powiemy ja pracuję, to powiem I work. A ona pracuje?
She works.
She works. Więc za każdym razem, jeżeli jako nauczyciel nie dodacie tego s i ja powiem s Ani, to znaczy, że zapomniała <laughs> go dodać. Tak się umawiamy, ok?
Okay.
Dobra, wyśmienicie. Pamiętajmy, wyjątkiem będzie be oraz have, które zamieni się na has. Czas na małe ogłoszenie.
22 sierpnia 2019 roku wieczorem zapraszamy Cię na Instagram Live, w którym omówimy wyrażenia i skróty często używane przez youtuberów i instagramerów.
Nie zabraknie również skrótów najczęściej używanych w pracy, no bo tego dotyczy cały miesiąc sierpień.
Zapisz sobie w kalendarzu 22 sierpnia 2019 roku.
Ok, wracamy teraz do tematu lekcji. Więc jedziemy sobie z wyrażeniami przydatnymi do opisywania naszych obowiązków. Po pierwsze, work in a team.
Work in a team.
Work in a team.
Work in a team.
Co to może oznaczać, Aniu?
Praca w zespole.
Praca w zespole, praca w drużynie. Często, gęsto już nie pracujemy samodzielnie, tylko no właśnie praca drużynowa jest strasznie istotna. Więc powiemy właśnie pracuję w drużynie, czy ja pracuję w drużynie, to będzie I work in a team.
I work in a team.
Aniu, a teraz spróbuj to zamienić i powiedzieć, i ty, drogi słuchaczu, bądź słuchaczko również, że on, na przykład, nie wiem, tam mój mąż, on pracuje w zespole.
He works in a team.
He works in a team. Good job. Podobne wyrażenie. I work in a five-person team.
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 Okej, co oznacza?
Że pracuję w pięcioosobowym zespole?
Dokładnie tak. No i oczywiście ilość osób zmieniamy sobie. I tu zwrócę uwagę, to nie będzie five people team, chociaż pięć i wydaje się, że people w liczbie mnogiej powinno być, to jednak nie. Będzie five person team. No i zamieńmy to zdanie na ona pracuje w pięcioosobowym zespole.
She works in a five-person team.
She works in a five-person team. Great job. Okay. I work from 9 to 5.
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 Super. No dobrze. I mamy tutaj cyfry. From 9, czyli
Od 9 do 5.
to 5. Od 9 do 5. I co to oznacza całościowo? I work from 9 to 5.
Czyli, że pracuję na pełen etat.
Dokładnie tak. Tak określimy najzwyczajniejszy etat, taki 8-godzinny dzień pracy. No i jak widzimy, że tradycyjnie w anglojęzycznym środowisku pracuje się od godziny 9 do 17. U nas te godziny kiedyś były inne. Teraz chyba też tak często bywa w firmach, prawda?
Tak, bardzo podobnie jest.
Że pracujemy właśnie w tych godzinach. Super. Możemy alternatywnie powiedzieć, że mam pełen etat. Czy pracuję na pełen etat? Powiemy wtedy work full-time job.
Work full-time job.
Work full-time job.
Work full-time job.
Great. Spróbujmy to sobie zamienić na, że on pracuje na pełen etat.
He works full-time job.
Good. He works full-time job. Przeciwieństwem do full-time będzie part-time job.
Part-time job.
Part-time job.
Part-time job.
Good. Part oznacza
Część.
część, fragment i teraz part-time job to będzie zarówno praca, nie wiem, na pół etatu, ćwierć etatu, czy nawet na kilka godzin. Po prostu każdy niepełen etat można powiedzieć part-time job. Ok. Kolejne wyrażenie I work shifts.
I work shifts.
I work shifts.
I work shifts.
Super. I to będzie bardziej dla pracowników produkcyjnych, a wydaje mi się, to jest taka moja podpowiedź. Aniu, co to oznacza?
Że pracuję na zmianę.
Pracuję na zmiany, tak, I work shifts. I on pracuje na zmiany?
He works shifts.
He works shifts. Bravo. Okay, good. No i to chyba tyle, jeśli chodzi mamy o sposoby pracy. A, jeszcze pamiętajmy o mnie, <laughs> czyli o osobach samozatrudnionych.
Dokładnie.
Mówiliśmy, że mam swój biznes, ale często taką osobę nazywa się wolnym strzelcem. Po angielsku ta osoba to będzie freelancer.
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 Super. To jak powiemy, jestem wolnym strzelcem, Aniu?
I am a freelancer.
I am a freelancer. Ładnie, nie dała się tutaj złapać. Żadnego s tutaj nie doczepiamy ani nic. Możemy też powiedzieć, że jestem samozatrudniony. To będzie dłuższy wyraz. Self-employed.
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 To jak powiesz, że ona jest samozatrudniona?
She is self-employed.
She is self-employed. Great job. W drugiej części tego podcastu chciałbym, żebyśmy mówili troszkę o obowiązkach, jakie są związane z naszą pracą. Jeżeli musimy coś robić, czyli należy to do naszych obowiązków, to powiemy I have to.
I have to.
I have to.
I have to.
Czyli na przykład in my work I have to cook meals.
In my work, I have to cook meals.
In my work I have to cook meals.
In my work, I have to cook meals.
Ok, co dosłownie przetłumaczymy sobie na in my work
W mojej pracy
I have to
muszę
cook meals,
gotować posiłki.
gotować posiłki. Tak, załóżmy, że jesteśmy osobą pracującą na kuchni, prawda? I have to cook meals. To należy do moich obowiązków. Dobrze. Albo make phone calls.
Make phone calls.
Make phone calls.
Make phone calls.
Ok, zwrot ten oznacza
Wykonywać telefon, telefonować.
telefonować, tak, robić połączenia telefoniczne. Czyli na przykład pracujemy w biurze, tak? Office job. Jesteśmy asystentką.
Tak, albo w call center.
Albo w call center, tak jest. Albo w jakimś serwisie. Oczywiście customer service. To też będzie wykonywanie telefonów. Więc jak powiemy teraz, uwaga, podchwytliwe pytanie, że ona musi wykonywać te połączenia telefoniczne.
She has to make phone calls.
Good job. She has to make phone calls. Have to będzie wyjątkowe. Tutaj jakby dodajemy s, no bo jest has to, ale czasownik się nieco zmienia, więc she has to make phone calls. No i załóżmy, że jeszcze w pracy musimy sprawdzać jakość, tak, jakiegoś naszego produktu. To powiemy po angielsku check the quality.
Check the quality.
Check the quality.
Check the quality.
Tak, check, sprawdzać, quality, jakość. To powiedzmy teraz, że on musi sprawdzać jakość.
He has to check the quality.
Yeah, good job. He has to check the quality. Innym wyrażeniem, bardzo, bardzo przydatnym przy rozmowach o pracę i pisaniu CV i listów motywacyjnych będzie wyrażenie I'm responsible for.
I'm responsible for.
I'm responsible for.
I'm responsible for.
Aniu, czy wiesz może, co to oznacza?
Że jestem odpowiedzialny za coś.
Pięknie. Jestem odpowiedzialny za coś. Odpowiadam za coś. Good. I tutaj możemy dokończyć to wyrażenie, mówiąc, że jestem odpowiedzialny za jakąś czynność, na przykład za gotowanie posiłków, albo jesteśmy odpowiedzialni za dany dział, jako menadżer, tak? Czy osoba zarządzająca, jakiś lider. Więc możemy powiedzieć, że jestem odpowiedzialny za marketing i to będzie całkiem proste po angielsku. Aniu?
I'm responsible for marketing.
I'm responsible for marketing. Good. Albo za sprzedaż. Sprzedaż to będzie sales.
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 Dobrze, a jak powiemy, że on jest odpowiedzialny za sprzedaż?
He is responsible for sales.
Great job. He's responsible for sales. Albo te czynności z naszej pierwszej, że tak powiem, listy, z tym, że wtedy dodajemy do nich ing. Czyli tak jak mówiliśmy, że muszę gotować, I have to cook, tak tutaj powiemy I'm responsible for cooking. Ok? Więc Aniu, jak powiemy, że odpowiadam za robienie telefonów, w sensie wydzwanianie?
I am responsible for making phone calls.
Well done. I'm responsible for making phone calls. A on jest odpowiedzialny za sprawdzanie jakości?
He is responsible for checking the quality.
Well done again. He is responsible for checking the quality. Good. Teraz oczywiście nie znamy waszych zawodów, nie wiemy, czym się zajmujecie, nie sposób jest uwzględnić wszystkie wyrażenia, natomiast przedstawiamy te frazy wstępne, początkowe i je warto sobie utrwalić i je warto stosować. Natomiast czym wy się zajmujecie i na czym polega wasza praca, no to wy wiecie najlepiej. I teraz pytanie się pojawia. Aniu, gdzie warto sprawdzać tłumaczenia takich słówek? Jeżeli robię coś w mojej pracy i no nie ma tego w naszym odcinku, gdzie ja mogę sprawdzić?
Warto zajrzeć do słownika.
Zdecydowanie. I teraz tak, czy korzystałaś z Google Translate?
Ja z reguły nie korzystam z Google Translate.
Okej. Ja czasem korzystam i to jest bardzo dobre narzędzie, ale nie najlepsze.
Ja jednak wolę słowniki internetowe Oxford, Merriam-Webster.
Tak, i Oxford możemy polecić oboje, jeżeli macie jakieś wyrażenie, zwłaszcza że Oxford ostatnio zaczął dodawać też opcję tłumaczenia, czyli możemy wpisać wyraz po polsku i Oxford nam przeszuka i przetłumaczy na angielski. Natomiast dużo fajniejszym źródłem niż Google Translate, który rozleniwia, bo to nie o to chodzi, że on popełnia błędy, które popełnia, ale każdy
Google Translate. Nie wiem, jak jest z językiem angielskim, ale wszystkimi innymi językami nie radzę skorzystać.
z angielskim sobie radzi zadziwiająco dobrze i korzystajcie, bo on się uczy na błędach, <laughs> bo to jest sztuczna inteligencja. Natomiast fajniejszym rozwiązaniem będzie słownik internetowy Diki.pl. I to nie jest sponsor programu
Może chcę być.
w żaden <laughs> sposób, ale rozleniwia Google Tłumacz, ponieważ mamy tendencję do tłumacza wpisywanie pełnych zdań.
Nie róbcie tego, proszę.
A nam chodzi o to, żebyśmy sprawdzili tylko dane wyrażenie.
Wyraz.
Czyli jeżeli w swojej pracy, no nie wiem, załóżmy, że część obowiązków to robienie kawy, a że muszę przygotowywać kawę, albo muszę, taka rzecz, muszę planować, czy tam zarządzać harmonogramem, tak? Jest jako część takich asystenckich obowiązków. Sprawdźcie, jak jest po prostu ustawiać harmonogram, a nie pełne zdanie. W ten sposób uczycie się budować gramatycznych zdań, a nie kopiuj wklej to, co Google Tłumacz podpowie. Dobrze, to tak było na marginesie. Innym wyrażeniem, żeby mówić o swoich obowiązkach, to będzie my duties include.
My duties include.
My duties include.
My duties include.
Good. I tu mamy same nowe wyrażenia. Po pierwsze, duty,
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 Duty.
Pięknie. To będzie obowiązek, tak, obowiązek, rzecz, do której się zobligowaliśmy.
Obowiązek.
A include to będzie zawierać, obejmować. Zatem my duties include to moje obowiązki zawierają albo uwzględniają. No i tutaj znowu sobie wstawimy naszą czynność z ingiem, czyli jeżeli nasze obowiązki obejmują sprawdzanie jakości, to powiemy
My duties include checking the quality.
My duties include checking the quality. A jeżeli chcemy powiedzieć, że jego obowiązki obejmują wydzwanianie,
His duties include making phone calls.
good job. His duties include making phone calls. I w ten sposób zmienimy sobie osobę. Albo his, albo jeżeli mówimy o kobiecie, to
Her.
her duties. I na koniec coś dla osób zarządzających. Powiemy, zarządzam czymś, czyli I manage.
I manage.
I manage projects.
I manage projects.
I manage projects.
I manage projects.
Czyli zarządzam projektami.
Projektami.
Albo I manage a team of five people.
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 Czyli, Aniu?
Zarządzam zespołem składającym się z pięciu osób.
Excellent translation. Piękne tłumaczenie. Alternatywnie zamiast manage powiemy I'm in charge of.
I'm in charge of.
I'm in charge of.
I'm in charge of.
Good. I to oznacza dokładnie to samo. Jestem odpowiedzialny za, czy dowodzę, tak? I'm in charge of. Zarządzam. No i powiemy na przykład zarządzam znowuż tym zespołem, powiedzmy, osób, pięciu, to powiemy
I'm in charge of a team of five people.
I'm in charge of a team of five people. Dużo dłuższy, bardzo formalny zwrot. A żeby powiedzieć, że ona zarządza projektami?
She's in charge of
Projects.
projects. Okay.
Yeah, just like that. She is in charge of projects.
Dla przypomnienia masz okazję zobaczyć się z nami na żywo podczas live'a na Instagramie już w czwartek, 22 sierpnia 2019 roku.
Podsumowując odcinek, to było bardzo dużo informacji naraz.
Na pewno warto przesłuchać tego odcinka kilka razy.
Za pierwszym razem skoncentruj się na opanowaniu nowych wyrażeń i słownictwa.
A następnie na poprawności gramatycznej i dodaniu s tam, gdzie to konieczne.
Na koniec spróbuj opisać swoją pracę albo taką pracę, jaką byś chciał, chciała mieć.
Spersonalizowanie tych informacji na pewno przyspieszy ich zapamiętanie, bo informacje, które są dla Ciebie ważne, dużo łatwiej zapadają w pamięć.
That's all for today.
See you next week. Bye!
Bye!